Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj polecimy na smoka razem z Adamskim, aby skraftować taki miecz. Zaprezentuj Adi. Zaprezentuj Adi taki miecz. Adi już go ma, Kuba też go ma. Ja go nie, ogólnie jeszcze nie mam i właśnie chcę sobie skraftować, dlatego potrzebujemy właśnie pokonać smoka. O dobra, jest, jest lodowy. Dobra, to jest lodowy.
Lodowy pog! Ej, jak lodowy to jest...
Kill off, kill off mi wpadł. Dobra, jednak nie wpadł.
Boże, cichy.
Mm.
Ale on jest ogromny.
Wow, są wtedy trzy lodowe. Musimy tutaj na niego kampić.
Widzę go.
Strzelamy.
Strzelaj. Czekajcie, bo też chcę. No, no ale trafcie w niego.
Jest.
Chyba się wkurzył, chyba.
Osiem. Do nas idzie!
Kolce, kolce, kolce. <laughs>
Dwa. Nie, idź, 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 Kubi.
Ja jestem w
Ale lag.
Tak.
lodzie.
Lag jest, lag jest. E, mam, zniszcz. O, dobra, już się odlagowało.
Jesteśmy w lodzie.
Git, git, git.
Ciekawe, po co braliśmy Fire Resistance.
<laughs> Nie wiem.
Dobra, lodowe są najgorsze. Lodowe są najgorsze. Dobra, bieg go. Na dziurę. Na dziurę.
Dostaję, dostaję hity, dostaję hity. W sensie smok dostaje, ja nie. Mam na niego taktykę.
Leży! Co jest?
Kopię
Znowu nawet mu nic nie walnąłem, bo nie miałem łuku.
Jest jajo.
Moje, moje jajo, moje, moje jajo.
Nie, moje.
No.
Dzięki.
Nie moje, bo ja je pierwszy widziałem, tylko ja jestem zlagowany i nie mogę się ruszać.
Dlaczego twoje?
A, to jest kopalnia.
Tutaj. I tu jest lodowy znowu.
No to git.
No bo tu będzie wszędzie lodowy.
Mam go.
No właśnie. To będzie tylko lodowe.
Walę, walę go, walę go na, na dziurę.
Ty kolce niszcie tym.
Kilofem.
Jakby. No, kilofem.
Ale ładny kolor. Ty, on przyszedł tutaj. Na górę se poszedł gdzieś. On nam plecy robi. On se lata. Co się dzieje? Ale agent. Oberwał.
Yy, mam tutaj.
Chyba ode mnie.
O, shit.
A ja obrywam od niego.
Ja też.
Mam tutaj jego hitboxy, gościu. Chyba. On jest na, nade mną albo pode mną.
Ale walę mu.
Jest obok mnie. Lag.
Ale mu walę hity.
Lag jest.
Normalnie. Wow.
Craft server. Nice.
Nice. Jestem znowu słupkiem lodu.
O. Do mnie idzie chyba. Fajnie craft server.
Znowu. Te smoki strasznie lagują serwer.
Ale ten crossbow chyba jest na niego najlepszy. W sensie w ogóle na daleko się je najlepiej bije.
Czemu ja umieram?
Nie wiem, mam dwa H P i umieram.
O, lag. O kurde, nie zrobiliście sobie tego. Spawn pointa.
Ten, ten jest jakiś potężny.
W sensie nikt sobie nie zrobił.
Ten jest jakiś gościu potężny on jest.
Dobra, idę od góry.
Ja nie mogę wyjść z dziury. Jak tylko przesunę się, to on od razu mnie zamraża i dodatkowo odrzuca.
No!
Dobra, nie ma lagów, nie ma lagów, nie ma lagów, szybko.
Nie!
Znowu jest.
Nie, właśnie są cichy.
Są lagi, bo jem chleb pół godziny.
No, a ja kurde marnuję strzały, nawet nie wiem jak.
Gdzie on jest?
Tutaj w tej dziurze mnie bije, bije mnie porządnie.
Wow!
Mnie też.
Wow!
Kubi niż kolce jakby to.
Co jest?
Jak on mnie udusił w ścianie, jak ja nawet w ścianie nie byłem żadnej.
Do mnie idzie. Nie, no to jest za... Nie powinno być lagów. Dobra, nie ma.
Mam bambola, mam bambola. Po ty! Jak, jak wyrył.
Też go mam.
Jak tam się wracało? No nie, nie mogę tam dojść. Znowu spadłem, Boże, ale jestem ułomny.
Ja mam jakieś Ice Dragon Heart.
Jest u mnie, jest obok mnie.
To mojego zebrałeś.
Nade mną.
Jak coś.
Ole oberwałem, jakoś się obrócił i walnął mi kombosa.
Drugi raz straciłem itemy.
Ej, ale nie, ja bym ci teraz oddał, bo to było mega lag.
Ja też.
Drugi raz.
Zginąłeś, cichy.
Tak. Ej, on się zlagował w ścianie. I go lawa zabija. O, lag.
Lag? Nie.
Lag.
Ja nie mam.
Nie. Ej, on umarł! On umarł! On normalnie kekł. A ja mam zbroję. Jezus Maria. O mój Boże.
Tylko nie mogę, bo tu wszędzie jest lawa.
Gościu, to była taki, taki fight. Tam widzę...
Cichy, idź po jego ity, bo ja, ja nie mogę nigdzie przejść.
Tak, widzę jakiś... Dobra. Okej, okej, widzę jakiś miecz. Widzę jakiś miecz. Tylko niewiele z tego z ciebie zostało, Kubi. Dobra.
No, jeszcze tam są potki jakieś, ale nie wiem, czy czegoś jeszcze tam nie ma.
Ej, a... A z przeszukiwania się do...
Jest coś jeszcze.
Ej, z przeszukiwania tego smoka się dostaje to jajo?
Ale to bloki. Mhm, ale tylko ręką.
Dobra. Okej, no wiem, wiem, wiem. Idę go przeszukiwać.
Nie masz, Kubi, chyba więcej
Ale czego?
itów. Widziałem potki I te. I widzę też kamień. Ziemię.
O nie, ja nie wiedziałem, że to tak działa. Chyba spaliłem coś.
Co?
Coś, jakieś, jakieś itemy, no, itemy ze smoka się trochę spaliły w lawie.
Kogo?
Nie ma jaja.
Boże, cichy. Ty... Ty to otwierałeś w lawie.
Ale mam, no.
Tak? Boże.
Mam wszystko oprócz jaja.
Cichy, jak itemy wypadają to z-, y, i są w lawie, znaczy, że się spalą.
A myślałem, że one od razu, a ja myślałem, że one od, od razu do ekwipunku lecą.
Nie.
Ej, ja se kraftuję ten taki miecz taki rzucany.
Nie macie.
Ok.
A to trzeba z duchów dropi, nie?
O, ja znalazłem, ja mi dropnęło jedno
Mhm.
Ej, a jak się, jak się go kraftuje?
tego. Duchów.
Bo mówiliście, że najpierw Dragon Bone Sword.
I masz ten Dragon's Bone?
Mhm.
No.
Patrz, mi takie coś wypadło z ducha.
No to teraz do ulepszarki.
Aha.
Kubi, Kubi. Kubi.
To jest elektron jakiś.
Co?
Proszę i gdzie jeszcze twoje było?
Dobra.
Jeszcze było twoje?
Lecimy.
Cichy miecz twój.
W ogóle Franek, patrz, jaki sobie miecz zrobiłem.
Yo, dobra, pokczamp. Moi drodzy, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. E, było dziwnie. Spróbuję naprawić, spróbuję naprawić te smoki, może mi się coś uda, ale raczej nie będziemy już bić żadnych smoków. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Eee, no i cześć.